Dzień dobry, witam Was dzisiaj na 38. równoleżniku, czyli bardzo dawna mapa nazywała się Korea, a w tej bitwie jadę o jej rozegranie na drugim miejscu. Rozegranie to jest bardzo dobry układ, nie trzeba wygrywać, nie trzeba liczyć na drużynowych, można grać swoją grę. Gorzej, że te drugie miejsce trzeba się postarać, żeby osiągnąć, trzeba narobić fragów, trzeba zrobić punkty, jakiś wynik w bitwie trzeba osiągnąć. Gramy na jeden punkt przy tym zwalonym moście po prawej stronie, dlatego mapa jest zwężona i to dość mocno. No i trochę to ogranicza taktykę, ale trzeba grać tak, jak gajdziny dają. Jest pierwsze podświetlenie na dawny punkt B, którego w tej bitwie nie ma. No i tutaj trzeba się postarać o pierwsze jakieś trafienia, jak może nawet fragi. Podświetlenie na T44 to akurat nie jest fajne. Ten pojazd jest co prawda dość łatwy do zniszczenia, ale trzeba precyzyjnie celować. No i T44 schował się za skałą. Jest jakieś podświetlenie, tylko nie ma zielonego krzyżyka. Za to T44 odjechał dalej. Podświetlenie zniknęło, no to nie ma się już sensu tutaj nim zajmować. Łatwiej będzie dostać samemu gonga od niego, niż wstrzelić się w jakiegoś weak spota. A po lewej stronie jest Pantera F, ta przyjęła za krytyka, straciła obsługę wieży, no i w tej chwili ucieka za skałę. Miałem przeładowanie, ale nie mogłem opuścić działa, więc trzeba będzie gonić tą panterę, co wcale nie będzie łatwe. Pantera jest trochę szybsza. No i tutaj jeszcze te opory gruntu dają znać o sobie. No ale jadę, co mam zrobić? Pantera ma duże uszkodzenia, więc będzie musiała się zatrzymać, naprawiać, ale nie zdążyła. Frag zrobiony, a ja wjeżdżam tutaj na ten punkt, gdzie mam nadzieję będą za chwilę podświetlone sylwetki. Tam jest na pewno ten T44, no i były podświetlone też inne pojazdy. Chwilę sobie tutaj postoję, poczekam, co oni zrobią.
Punkt mamy przejęty, punkt A, no ale to jest początek bitwy, więc to jeszcze nic nie znaczy. Trzeba po prostu robić swoje i pomagać drużynie. Poszedł dym, w tej chwili już tutaj nie będzie do czego strzelać, za to na dystansie jest podświetlony Waffenträger. Trafienie krytyczne, kierowca unieszkodliwiony, Waffenträger będzie przez chwilę stał. Mogę sobie do niego strzelać, nie wiem, czy on ma widoczność na mnie. No w każdym razie Waffenträger zniszczony. Po lewej stronie jest podświetlony ciężki pojazd, to jest Tygrys. Tu jeszcze spoglądam na prawo, czy ktoś nie zjedzie z górki, no ale na początek Tygrys H1, weak spot, straciłem gąsienicę, będzie naprawa, widać podświetlenie, zjechał na dół niszczyciel i zjechał M41. No obrócona wieża, prosty frag do zrobienia, 2S1 zniszczone i jeszcze przyjechał T34, też rozwalony, w sumie zrobione tutaj 4 fragi, całkiem nieźle. W tym momencie postanowiłem, że od tyłu będę dojeżdżał do punktu A, stamtąd próbował walczyć z czerwonymi. Mam zamiar jechać tą drogą tu po lewej stronie. To jest w miarę bezpieczny przejazd. Jest osłona od respa, ale nie ma osłony od artylerii. Kolega w T-44 odgryzł mi się za ten strzał pierwszy. Stracony Tiger przy zrobionych 6 fragach. Nie jest źle. Jestem na drugim miejscu, byle utrzymać tą pozycję i będzie zaliczone zadanie. Jadę dokładnie tą samą drogą. Mój plan, jaki sobie na tą bitwę postawiłem, na razie dawał efekty, więc jest szansa na zdobycie następnych punktów. No a że czerwonych bardzo dużo poszło do samolotów, to ja też postanowiłem sobie polatać i niestety, jak to gadziny mają w zwyczaju, wyrzuciło mnie 1,5 kilometra za bombowcem. Ciekawe, co ja mam według gadzinów tutaj w tej chwili zrobić. Próbuję nabrać prędkości. Doganiam B-17.
Z dużej odległości próbuję trafić. No, B-17 odleciał, więc robię zwrot. Będę chciał znaleźć coś na ziemi. Zaczyna strzelać do mnie pelotka. Z tego myśliwca można ją rozwalić, tylko że trzeba odpowiednio dobrze trafić. Wpadło tylko trafienie krytyczne. Liczy się też i to są jakieś punkty dodatkowe. Jeszcze próba strzelania z KM-u do samolotu, no ale strzelanie z KM-u to jest raczej słaby pomysł, zwłaszcza na Tygrysie. Z takiej dużej odległości trafić to jest więcej szczęścia niż umiejętności. Czas się zabrać do gry. Jak widać przede mną jest Ferdynand, dość wysoko wrzuciło w tej bitwie. O ile pamiętam, Ferdynand ma BR 7.0, czyli plus 1, jak to zwykle gadziny zwykły robić. Drużynowi zbili punkt, nie tracimy już paska, a straciliśmy go już wystarczająco dużo. Czerwoni mają bardzo dużą przewagę. No i jest tam paru przeciwników w okolicach punktu. Dobrze byłoby się do nich dobrać. No, coraz więcej się ich tam podświetla. Czyli wjazd od tyłu na ten punkt jest dobrym pomysłem. Następne podświetlenie na dystansie, niszczyciel. Na górce będzie próbował tutaj strzelać. No i jest tu też ten Ostwind. Zniszczyłem ten namiot, żeby mieć precyzyjną możliwość strzelania. Ostwind bardzo łatwy cel. Jeszcze jedno podświetlenie. No i jak widać, czerwoni zaczynają ponownie przejmować punkt. Tak jak mówiłem, nie mam konieczności wygrania tej bitwy, ale zawsze to daje jakąś frajdę. No i oczywiście te potrzebne mi punkty, żeby mieć odpowiednio wysoką lokatę w teamie. Teraz już się nie pcham na górę, będę próbował jechać dołem.
Pasek oczywiście nam w tej chwili spada. No i mam podświetlenia przed sobą. Od tyłu dojeżdżam do nich. Prawdopodobnie uda się jakieś fragi zdobyć. Przeciwnik na punkcie A zginął. Drużynowi mają szansę na ten punkt wjechać, a przede mną jest jak pancer czwórka. Łatwy cel, łatwo udało się go zniszczyć. Pelotka wjechała za domek, a stoi tu jeszcze Pantera. Wydaje się, że punkt jest oczyszczony, drużynowi go przejmują. Nie do końca wiem, gdzie strzelać do niej, no ale drużynowy ją skończył i jest tu bokiem jeszcze Pantera. Zrobiony 12. frag. Teraz 12. frag. Nasi przejmują punkt, a ja będę pilnował, żeby nikt za szybko się do nas tutaj nie zbliżył. Pierwsze miejsce. Jeżeli czerwoni się nie ogarną, to ta bitwa będzie wygrana mimo dużej straty. Nie będę tutaj czekał, nie ma żadnych podświetleń. Prawdopodobnie wszyscy czerwoni są gdzieś w okolicach respa, o ile jeszcze są, a są na pewno, bombowiec w powietrzu. Ja jestem sam, nie ma przy mnie żadnego drużynowego, więc jest szansa na to, że się akurat mną nie będzie przeciwnik interesował. Postanowiłem go oczywiście objechać od tyłu. Jest jeszcze trochę paska i jest szansa, że uda się to zrobić. No niestety pomyliłem się w swoich rachubach. Droga do niego jest całkiem duża i nie zdążę do niego dojechać, bo pasek zaczął w tej chwili mocno spadać. Jeszcze do tego czerwony zaczął się przemieszczać w stronę punktu. No i w ten sposób bitwa się kończy na pierwszym miejscu, czyli moje zadanie jest zrobione. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!